To czekaj, bo dlaczego?
A to nie wymyśliłaś dlaczego?
Yy.
Nie myślałaś w ogóle w domu, co powiesz do tego mikrofonu za pierwszym razem? Dlaczego? Jaśka chciała robić live'y.
Tak, Ania chciała robić podcast.
Tak, ja myślałam podcast, bo ja bardzo dużo słucham podcastów.
Stwierdz...
Bardzo to lubię. W ogóle to jest świetna forma. Słucham podcastów no w pracy to może rzadko, ale jak gotuję, jak sprzątam, no, w terenie, super to jest.
W drodze do pracy, dokładnie. Ja mam tak samo. Więc stwierdziłyśmy, że robimy.
Tak. I chciałyśmy Wam pokazać też, że bardzo niedużo trzeba. Wystarczy tylko program na komputerze i mikrofon z O L X-a, <laughs> który nas przerósł, ale jest nie najgorzej, już ogarniamy.
Więc Ania, dlaczego chciałaś robić podcast?
Chciałam robić podcast, bo yy, wydaje mi się, że dużo ludzi yy, robi fajne rzeczy związane z ekologią i z naturą. Yy, dużo ludzi jest bardzo zaangażowanych w nasze lokalne środowisko i bardzo często tych ludzi znamy, ale może nie do końca wiemy, co, co myślą, co czują, jaki mają pomysł na to, żeby było lepiej. Bo też chodzi o to, żeby było lepiej. Jeżeli będziemy nasze dzieciaki przytulać do tej natury, to sprawimy, że one będą o nią dbały. Będzie to dla nich automat. Więc ta inspiracja od tych ludzi była takim motorem do tego, żeby wymyślić formę. No i forma wydała się taka w sumie oczywista.
Tak, ja pomyślałam o tym, żeby stworzyć platformę inspiracyjną dla naszych instruktorów, żebyśmy mogli dać im narzędzie i pokazać, jak mogą działać ze swoimi harcerzami, jak przytulać ich do tej przyrody i jak pokazywać, że mimo różnych trudności po prostu się da.
A w kolejnym kroku tak sobie pomyślałyśmy, że my znamy jedną, drugą, trzecią, piątą, dziesiątą fajną osobę, a potem Wy będziecie tego słuchać i przyjdziecie do nas, tak mamy taką nadzieję, z kolejnymi propozycjami fajnych osób tu z naszego otoczenia i może troszeczkę dalej, które właśnie mają coś fajnego do przekazania, a cała reszta będzie mogła to w zaciszu swojego domu, swoich słuchaweczek odsłuchać i coś z tego wyciągnąć. To co, nagrywamy? <laughs> No dobra.